Jak już będzie całkiem u góry, to zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wiesz, co będzie można zrobić?
No.
No nic, to i tak trzeba robić ten bruzdę w tym i zasmarować, nie? Kabel.
Odsuń się od światła. O, teraz. Tirio, tak żeśmy tutaj zrobili na razie. Tak. O, dobra. No. I tak.
Jutro już będzie można tutaj dać to. Kabel przeciągnąć, zasmarować i...
I tak.
Tego nie
O, i teraz jest tak zrobione. Przez to mamy większą przestrzeń tutaj.
No szafkę przy tym postawisz taką i już.
Tu będzie włącznik do kuchni. W tym miejscu.
Znaczy no musisz odmierzyć wysokość tamtego
No tak.
i
No ale...
wywiercić.
Czekaj. Odsuń się, tata. Od tej strony tak to wygląda teraz. O. Dobra. Tu i u góry. O. I u góry cztery pustaki.
No.
A jak się schodzi w dół, to to tak wygląda. No i dobrze.